Kiedy widzicie, że film zaczyna się na tej ławeczce, zapewne już dobrze wiecie, że szykuje się coś wyjątkowego. Dzisiaj, dosłownie kilka godzin temu, na Craftedzie wystartował zupełnie nowy tryb, czyli Survival Extreme jeden kropka siedemnaście. I sądząc po aktywności, tryb naprawdę mocno zainteresował użytkowników, więc wiadome jest, że musiał się też pojawić na moim kanale. I witam was, widzowie, w takim razie w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym zrecenzujemy sobie i opiszę wam moje pierwsze wrażenia z nowego trybu. Oczywiście w dzisiejszym odcinku powiem wam, czy warto grać na tym trybie, co się zmieniło względem poprzedniej edycji oraz czy w ogóle coś się zmieniło. Zapraszam do oglądania. No więc witam, witam oficjalnie w kolejnym odcinku na moim kanale. Widzowie, ja was z góry przepraszam na początku odcinka, bo w dzisiejszym odcinku musimy niestety, ale udać się bez shaderów. Niestety, ale shadery mi się wywalają na wersji jeden kropka siedemnaście i mam z nimi mały kłopot. Więc po prostu dzisiaj pogramy sobie bez shaderów. Ale to wam nie powinno przeszkodzić, bo dzisiejszy temat jest naprawdę ciekawy. Otóż w dzisiejszym odcinku przejdziemy się na wersję jeden kropka siedemnaście i sprawdzimy, co się tam zmieniło względem innych Survival Extreme. Tak jak widzicie, tryb ten jest nowy i zgodnie z datą wystartował dosłownie cztery godziny temu. Jest godzina dwudziesta czwarta i ludzi jest pełno, więc to raczej oznacza, że tryb się udał, albo że jest po prostu ciekawy. Dobra, zresztą za chwilę sami to ocenimy. Ja w tej chwili myślę, że wejdę sobie na ten tryb, wchodzę tutaj dosłownie pierwszy raz i czy znowu zostanę noc? O! O! Nie dość, że zastałem dzień, to do tego, z tego co widzę, spawn jest naprawdę ładny. O kurde, ej! No takiego miłego zaskoczenia to już dawno nie miałem. Ranga również na tym trybie wygląda bardzo ładnie, ale to już zostawmy, to już było w poprzednim odcinku. Pierwsze, co zwróciło moją uwagę, to patriotyczne tutaj obrazki, biało-czerwone, hejka, hejka Monrey. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Chociaż tak właściwie czy to patriotyczne? No ja nie wiem, czy to jest patriotyczne. Siema, cześć. O, nie mam rangi na czacie, może i dobrze, ej, może i dobrze, bo mnie, bo mnie nie rozpoznają. Nie rozpoznają mnie, w sumie, dobra, co ja mówię, że mnie nie rozpoznają. Ale dobra, na pewno będzie łatwiej. Ale ja bym chciał trochę spawn pozwiedzać. Informacje. Czy coś się zmieniło? Nie. Z tego co widzę, nic się nie zmieniło. Survival Extreme wersja jeden kropka siedemnaście, skrócone informacje. Okej. Chyba nie oglądali mojego poprzedniego odcinka. Ja nie wiem, czemu jest takie podekscytowanie. Chyba wypadałoby się trochę przywitać, wiecie, bo jak już cały serwer się z mną przywitał, to już trochę kiepsko by było tak. Koralowy wita.
Dobra, w każdym razie widzowie, ja wam powiem tak, zacznijmy sobie od tego, jak wygląda ten spawn, bo jeśli nie wiecie, ja jestem raczej budowniczy w Minecraft i spawn mnie bardzo interesuje. No i tak, jak to wygląda? A wygląda to świetnie, łopanie. Ej, bez kitu, tak jak spawn na jeden szesnaście uważałem, że jest całkiem ładny, tak, spawn na jeden siedemnaście jest... Ej, on jest po prostu przepiękny, w sensie nigdy nie widziałem tak ładnego spawna na Craftedzie, bez kitu. Jedyne, co zwraca moją uwagę, to że trochę za dużo z tego kobla. Nie wiem, czemu ten dach jest taki prosty, w sensie, jak dla mnie to powinno być zniżenie dachu. Trzy? Trzy w dół, trzy w górę, albo jakiśkolwiek proporcjonalnie to zrobione, bo to wygląda tak zbyt prosto, serio, i to kuje, i to kuje w oczy dosłownie, patrzysz na to i mówisz, no kurde, za dużo tej cegły. Ładny środeczek i bardzo dużo zieleni. Rozumiem, że Crafted dostosowuje się do nowego świata i stara się być coraz bardziej eko. Widzę, że wszystko jest w tym samym miejscu co na jeden szesnaście, w sensie takie same ułożenie jest, że spawn, tutaj są tabliczki, tam są tablice, wymieniarki tam. Chyba bardzo przypadł im do gustu ten układ, bo bez kitu to już jest któryś Survival Extreme, który dosłownie wygląda tak samo, który, <laughs> na którym spawn dosłownie idzie w ten sam sposób. Z jednej strony w sumie fajnie, bo nowi gracze zawsze wiedzą, gdzie czego szukać, ale z drugiej strony no, mech no. Liczyłem na zaskoczenie jakieś, na przykład jak na Brodatych zawsze grałem, to z każdą edycją ten spawn był czymś nowym, był jakimś zaskoczeniem, pamiętam i to. Raz zaczynaliście grę na balonie, a raz zaczynaliście grę na wielkim spawnie, niczym z Creative u nas, więc no. Może się przejdę trochę? O wow, tylko że wyjście na dach jest z innej strony. Aha, tu jest, dobra, nie zauważyłem. Rozumiem, że tym razem nie ma tych murów, no dobra. A nie, są. Bardzo ładne są w ogóle te mury, te wieżyczki mega mi się podobają, fajne, fajne. Nie no, przyznam wam, że jest zdecydowanie lepiej, co prawda dalej mi tu symetrią jedzie. Nie wiem jak wam, ale jak dla mnie te spawny są zbyt symetryczne. Wszystko tu jest takie kwadratowe, wszystko tu... Dla mnie to jest zbyt symetryczne, bez kitu. Ale dobra, nieważne, to nie jest istotne, skupmy się na rozgrywce. Z tego, co mi wiadomo i z tego, co się oficjalnie dowiedziałem, to zmiany nie ma i raczej po prostu to jest odświeżona wersja jeden kropka szesnaście, tylko że na jeden kropka siedemnaście, więc gdybyście pytali, co się zmieniło, to sorry, ale chyba nic poza spawnem. Bez kitu, przynajmniej nie ma oficjalnego changeloga, więc mówię wam po prostu tyle, ile wiem i tyle, ile wy wiecie, więc no, dobra. Przynajmniej mogę sobie podziwiać ten spawn z góry, ale trzeba przyznać, że jest mega imponujący. Fajna kolorystyka. I już wiem, że tutaj w tym miejscu nagram kiedyś dla was intro na jakiś odcinek, przecież to jest pewne. To jest piękne miejsce pod intro, dosłownie jak gołąb na gałęzi. Dobra widzowie, to powiem wam tak, wydaje mi się, że możemy sobie na początku otworzyć kit gracz. Halo, halo, kit gracz and czy jeszcze jest jakiś kit? Kit V I P plus start. Okej, oraz kit V I P. Myślę, że to nam bardzo pomoże. O kurde, ale nam to pomogło. Oczywiście jako youtuber mam pełnego S V I P-a, więc raczej się nie muszę przejmować jakimiś rzeczami typu nie wiem co. Ale dobra, skrzynia gracza, otwórzmy sobie ją, ale ładne. Dobra, zobaczmy, co tu się wydarzy. Kill off. Ej, to jest dobry początek. Dostać kill off gitara, ale w sumie mam cały kit mój, więc to mi się nie przyda. Okej. No i oczywiście kit V I P. Czy to jest ten nowy blok, ten Ametyst, ej, to jest ametyst, a ja jestem ametyst, jeśli nie wiecie. O, Torms. Jeśli nie wiecie, to ja jestem ametyst, jakby kiedyś się pod tą nazwą drugi kanał planowałem odtworzyć i ten plan jeszcze nie jest wcale taki yy, zabrany, ale być może kiedyś zrobię taki kanał, kanał ametystowy. <laughs> Dobra, wydaje mi się, że na recenzję trochę kiepsko by było, żebym z tego korzystał, więc ja po prostu sobie to wywalę tutaj do ekwipunku. Ewentualnie może sobie wezmę kilka jedzonka, dobra. No i dobra, widzowie, wydaje mi się, że to już wszystko ze spawna, więc możemy sobie wyjść na świat, trochę pograć, zobaczyć w sumie w praktyce, czy coś się zmieniło, ogarnąć sobie nowe bloki na jeden siedemnaście, bo ja na jeden siedemnaście w ogóle jeszcze nie grałem, więc dla mnie w ogóle zaskoczeniem będą nowe bloki. W sumie wszystko w Minecraft jest dla mnie zaskoczeniem. No i cóż, po prostu pozwiedzać mapę. No ale to jak się zrobi dzień. <laughs> I dobra, nadchodzi dzień, więc wydaje mi się, że możemy się już stąd zwijać, tylko musimy to zrobić w miarę sprawnie, bo wiele osób mnie widziało i właśnie tutaj są moby, dobra, lecę stąd. No i cóż, widzowie, co ja mogę powiedzieć? Zrecenzujmy sobie teren wokół spawna, ale czy jest właściwie coś tutaj do recenzowania? No, jest na pewno płasko, jest na pewno płasko, więc... Więc gitara, ale laga miałem przez chwilę, ale to dlatego, że ktoś się ze mną przywitał na czacie, cześć. W sumie fajnie, bo łatwo można wybiec ze spawna, tylko właśnie nie rozumiem, czemu nigdy nie zabudowują tej, tego terenu wokół spawna. W sensie zobaczcie, tutaj jest tak pusto. Przecież to aż się prosi, żeby przy wyjściu ze spawna na przykład tutaj walnąć jakąś tablicę albo jakąś budkę, cokolwiek. Przecież to się prosi, żeby cały ten teren zagospodarować. No i cóż, z tego co widzę, mapa już została delikatnie zgrifowana, więc trochę beka, trochę beka, bo naprawdę w kilka godzin można zgrifować całą mapę, no trudno się mówi. Ale drzewka jeszcze jakieś są, więc problemu nie ma, na pewno zbiorę jakieś drewno. Pamiętajcie też, że ja wyszedłem główną bramą z tego co mi się wydaje, więc no tutaj wiadomo, że jest bardziej zgrifowany teren niż gdzieś tam na uboczu, ale domyślam się, że gdybym tam poszedł albo gdzieś tam bardziej, to raczej teren nie jest tak zgrifowany. No bez kitu, zobaczcie, tutaj zbieraliśmy naszą brzuskę, a z tej strony już nic nie jest ruszone, tak jak myślałem. Góra <laughs> unieszkodliwiła przed rozwalaniem spawna, więc dobra. Zastanawiam się tak teraz tylko, czy pod nami teren jest już rozkopany. Czy mogę tutaj na przykład kopać diamenty, czy jednak muszę iść daleko, nie wiem w sumie. Wydaje mi się, że kawałek sobie możemy jednak odejść, bo no kopać <laughs> diamenty przy samym spawnie trochę beka, co nie? Zwłaszcza, że pewnie X-rayowcy już tutaj dawno pokopali, więc raczej tutaj nie ma co kopać. Dobra, zrobię sobie podstawowe narzędzia yy, i tak, crafting, crafting i teraz yy, cały podstawowy przybornik, czyli tak, kilof, kopata, łopata, siekiera. W sumie jeszcze miecz by się przydał, ale dobra, to za chwilę. Od razu zrobimy sobie upgrade do kamienia. No i cóż, widzowie, ja nawet nie, nie za bardzo wiem, co wam komentować mam, no bo survival jak survival w sumie, trochę myślę, że sobie pogramy teraz, sprawdzimy sobie, jak to wygląda. <laughs> Przejdziemy sobie po nowych biomach na jeden kropka siedemnaście, bo bez kitu jestem jeden z pierwszych razów na jeden siedemnaście i no tak, nie, no, no nie za bardzo ogarniam te nowe biomy, więc z tego co słyszałem, są jakieś nowe cave'y na tej wersji. Widziałem tylko na różnych wizualizacjach, że są takie jakby ryby, takie dziwne ryby, że są takie wielkie ryby i to się nazywa axolot, chyba coś takiego. I to mi się mega podobało, jestem ciekawy, czy uda mi się to zdobyć.
Dobra, zjem sobie pierwsze jabłuszko. A, no i jeszcze te pnącza w tych kopalniach widziałem, bez kitu, i że jest ta nowa ruda. Miedź chyba? Coś takiego, nie wiem, kompletnie, serio. Ja się w ogóle nie interesowałem tą wersją. Ja po prostu przegapiłem wszystkie te snapshoty, wszystkie te wersje testowe. Ja po prostu wbiłem się na T jeden siedemnaście i pierwszy raz korzystam z tego Minecrafta, więc no. Musicie mi wybaczyć, gdybym czegoś nie ogarniał. Wiem, że są lunety jeszcze i czy tam lornetki. Yy, halo, halo, jakieś chodzące jedzonko może? Nie? Bez kitu, bo zostały nam dwa jabłka, ale one się za chwilę skończą i będzie mały przypał trochę. Musimy nazbierać sobie jakiegoś jedzonka chodzącego. Obstawiacie, że za ile miesięcy będzie tutaj brudno i nieczysto i wszystko będzie porozwalane, tak zgrifowane? Ja tak obstawiam, że dopiero... O, pszczoła, elo! Ja obstawiam, że tak dopiero za dwa trzy miesiące będzie zgrifowane, no i nie wiem w sumie. W razie czego są wodorosty, więc możemy sobie je zjeść, ale no trochę wiocha. Na nowej edycji jeść wodorosty, gdzie tak naprawdę przy spawnie powinny się spawnować jakieś świnki jeszcze. Ej, świnek nie ma, ale jest za to lisek. Tylko, no, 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 no właśnie, kończy mi się jedzonko. Lisek raczej nie da nam za dużo jedzenia, więc go zostawiam w spokoju, ale liczę, że... O, piesio. O kurde. O! Ej, nawet swój biom znalazłem, koralowców. Tylko nie mam nawet silk toucha, więc chyba, no, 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 to, no, no tak nie za bardzo sobie pozbieram tego. Chociaż może... A no tak. <laughs> Dobra, nie będę niszczył. Muszę tutaj przyjść i pozbierać siebie samego. W ogóle blisko spawna są te te. Półtora na sześćset jak coś, co nie? Będzie trzeba przyjść je zgarnąć, zanim ktoś inny je zgarnie, bo... Rozpędzeni prosto w stronę słońca. Poszukiwanie jedzenia trwa bez końca. O, króliczki, dobra. Tylko czy ja je teraz dogonię? Chodź tu. Dobra, są przynajmniej szkielety, które dadzą mi jakąś mączkę, o ile mnie nie zabiją. Nie! No to nieźle. No to nieźle, żeby skończył. Dobra, muszę wyciąć koksa, bo jest ze mną źle. Jest świnka, dobra. Mamy nareszcie jakieś jedzonko. Ale jest też creeper, więc schowajmy się już może pod ziemię. Jeszcze tylko druga świnka i dobra, tyle nam jedzenia powinno póki co starczyć, jeszcze może jakaś trzecia gdzieś będzie. Dobra, schodzę w takim razie w dół i cóż, wydaje mi się, że powinniśmy już tutaj mniej więcej jakieś diamenty znaleźć. Jestem dwa tysiące na tysiąc kratek od spawna, więc to jest raczej już taki czas, gdzie... O, węgiel, gdzie raczej nie będzie już problemu ze zwykłymi diamentami. No nie róbcie sobie żartów, że w tak krótkim czasie cheaterzy zdążyli wykopać wszystkie diamenty na całej mapie, no nie. Nudno tu trochę, właśnie, też to odczułem, bez kitu. On ma rację. <laughs> Też to odczułem, ale o tym powiem wam potem, więc dobra. Wow, ej. Czemu nie mam sztabek żelaza? Ej, ale ładną teksturę ma w ogóle teraz to żelazo. Przez chwilę myślałem, że to jest ta miedź nowa. O, to jest ta miedź! Tylko czy ona mi coś daje, jeśli ją wykopię? Ej, nie wiem, czy na coś mi się to przyda, ale zgarnąć zawsze można. I dobra, schodzimy do dwunastej kratki. Tylko trochę nam to zajmie z tym kilofem. Dobra, nawet złoto trafiłem, chyba złoto, bo ciężko stwierdzić, te nowe tekstury, ja ich nie ogarniam, ale są, no w przypadku złota nie są mega ładne, serio, te złoto mogło być trochę ładniejsze. W ogóle to jest jakieś złoto gravelowe, ty widzicie, że one ma tak jakby Szczerze, one ma bardziej podobną jak dla mnie teksturę do gravlu niż do stone'a. Przyjrzyjcie się. Dobra, mamy tu jakiś podwodny cave, ale ten cave jest za wysoko, więc on nam raczej nic nie da. I tak, zróbmy sobie jeszcze raz crafting. I oprócz nowego kilofa myślę, że od razu zrobimy sobie piecyk i od razu przepalimy sobie żelazo na jakiś lepszy kilof, bo trafiło się akurat te złoto, więc fajnie by było jakimś kilofem i w ogóle rozkopać to jeden. Czy tak się dalej przepala złoto? Tak, znaczy żelazo. Jezu, ja nie ogarniam, bo te nowe sztabki są teraz. Co im przeszkadzały te stare sztabki? Wszystko było fajnie i dobrze, były rudy żelaza, które się fajnie rozkopywały, one ładnie wyglądały i musieli to pozmieniać w ogóle. Tak, te złoto, tak jak myślałem, te złoto też wypada w takich rudach, w tych cząstkach jakby. Raf to nie było czasem po prostu jakieś takie nieprzetworzone jeszcze? W ogóle wam nie powiedziałem, co jest celem na dzisiejszy odcinek. Celem na dzisiejszy odcinek jest po pierwsze pójść do Netheru. To myślę, że jest dobry cel. W ogóle na początek zacznijmy od tego, że zbroi, zrobić sobie jakąkolwiek zbrojkę. Zrobić sobie zbrojkę, potem znaleźć diamenty, a następnie pójść do Netheru. Jednakże dzisiaj planuję zrobić jeszcze streama, więc yy, oczywiście w normalnych godzinach, spokojnie, nie odpalę streama w środku nocy. I wydaje mi się, że Nether sobie zostawię na streama i właśnie do Netheru się przejdę na streamie. Diamentów pewnie też pokopię na streamie, jeszcze nie wiem w sumie co będę robił, zależy od tego, co widzowie będą chcieli, czyli wy w sumie. Ale mi się wydaje, że chociaż symbolicznie w pierwszym odcinku z serii przydałoby się jakieś diamenty znaleźć. Więc dobra, po prostu będę się kopał przed siebie i zobaczymy. Może coś znajdziemy, może nie. Przetestujemy. <laughs> Ej, ale to totalnie wygląda jak X-ray. Dobrze, że mam nagranie, bo admin by nie uwierzył. Ej, bez kitu, wkleję wam chyba to nagranie yy, z ostatnich, nie wiem, dwudziestu sekund czy coś, bo ja się boję, że admin mi nie uwierzy, jak to zobaczy. Dobra, najwyżej sobie zostawię surówkę. Panie admin, udowodnię jeszcze swoją niewinność. Ale ja mam zawsze takiego farta do diamentów, to nie jest pierwszy raz. Gdybyście oglądali moje streamy, to byście wiedzieli, że to naprawdę nie jest pierwszy raz i ja po prostu mam takiego farta w życiu. To myślę, że pokopię sobie jeszcze trochę i znajdę jakąś drugą rudę, no bo no tak szybko znaleźć te diamenty, nie chciałbym jeszcze kończyć odcinka. Cóż to jest za blok? Czy to jest jakaś struktura? Czy to jest jakiś cave? Co to jest w ogóle za blok? <laughs> Ej, to straszne! Złoto, to jest jakieś inne złoto, one się czymś różni? Nie, to jest chyba to jest takie same złoto. Lapis i więcej żelaza, tylko czy lapis mi się na coś przyda? Raczej nie, więc dobra, zostawię sobie go. Znaczy, wiem, że jest jakiś sposób z tym lapisem, żeby od lapisu iść tam ileś kratek i znaleźć diamenty. Graf o tym też nagrywał, ale kompletnie tego nie pamiętam, więc po prostu zostawię to miejsce jakby. Serio, nie chce mi się teraz oglądać tego filmu i się bawić w to wszystko, bo to pewnie by mi zajęło z pięć do dziesięciu minut. Dobra, kopiemy od nogi. Tak sobie myślę, że chyba sobie mogę zrobić od razu diamentowy kill-off, bo raczej zbroja mi się i tak w tej chwili nie przyda lepsza. Ej, idź stąd, chłopie. Chociaż może buchnie, jestem ciekawy w sumie, czy znajdziesz jakieś diamenty. Aha, on nie wybucha bloków, no tak.
<gasps> Jest! Dobra, znalazłem drugie diamenty, gitara. I to dosłownie minutę jak skończyłem z wami rozmawiać. Dobra, nawet pewno tego wycinać nie będę. No i cóż, widzowie, mamy kolejne diamenty, mamy ich już razem siedem. Więc to jest całkiem spoko liczba. Wydaje mi się, że tyle diamentów nam powinno wystarczyć, że raczej nie potrzebujemy więcej diamentów. Mieliśmy mega farta z tymi diamentami, przyznam. Gdzieś z pięćdziesiąt kratek i znalazłem dwie rudy, to jest... Tak jak widzicie, du- dużo kopać nie musiałem, więc mega farta miałem. No i cóż, przepalę sobie to, jakiś chestplate'ik sobie zrobię. Dobra, wszystko się przepaliło, więc zgarniam sobie jakąś zbrojkę, pozostałe części, okej, i jeszcze dół budki. No i cóż, dobra widzowie, ja wam powiem tak. Ja w tej chwili wydaje mi się, że już więcej nie mam tutaj do zrobienia, bo <laughs> diamenty znalazłem dosyć szybko. Enchantingu teraz nie zrobię z wiadomych przyczyn, nie mam ani trzciny, ani skóry, więc co? Co ja mogę powiedzieć? Wydaje mi się, że ja w tej chwili robię sobie krótką przerwę, bo dzisiaj mam streama, na streamie sobie na pewno pokopię. No i cóż, odezwę się do was, jak już tylko skończę streama. Naura! Em, no elo, <laughs> a propos ktoś się ze mną przywitał. Słuchajcie, jestem już po kilku streamach i zdobyłem takie oto itemy. Wiem, wiem, to jest całkiem sporo, ale słuchajcie, naprawdę, były świetne dwa streamy. Dosłownie nagrywam to w niedzielę wieczór, yy, gdzie jutro wychodzi ten odcinek. I tak jak dzisiaj w niedzielę i wczoraj w sobotę były dwa świetne streamy po trzy godziny, na których serio się fajnie bawiliśmy i zbieraliśmy dużo itemów, ogrom. No więc miałem na to sześć godzin, więc też nie ma się za bardzo co dziwić, czemu tych itemów jest tak dużo. Słuchajcie, ja wam powiem tak, jestem obecnie w Netherze, muszę sobie wyjść stąd. Oczywiście pozdrawianko. A, bo w ogóle nie wytłumaczyłem, co ja robię w Netherze. Słuchajcie, skończyłem streama w Netherze, bo tutaj prawie zginąłem, co jest mniej istotne, bo zbierałem sobie debrisy. Zbierałem debrisy, aby móc zdobyć jakąś sztabkę fajną e, tego netherite'u, ale no niestety się nie udało, więc no. Mimo wszystko zdobyłem pięć debrisów, nie wiem, czy to się na coś mi się przyda, czy nie, ale <laughs> zdradzę wam jedną rzecz, która na pewno mi się nie podoba względem poprzednich edycji. Zobaczcie, kiedy dam łóżko, one nie wybucha i to jest ten problem. Znaczy wybucha teoretycznie, ale w praktyce nie rozwala żadnych bloków, jedynie daje małe obrażenia, więc nawet nie da się kopać i farmić za bardzo, tak jak to można było robić na poprzednich wersjach debrisów, więc trochę bieda, co nie? Jeśli nie wiecie, co mi chodzi, to mogę wam to jeszcze raz zaprezentować. Dobra, byle nie zginąć. No i tak jak widzicie, żaden blok nie ucierpiał, więc mega kiepsko i mega kiepsko to jest jeden z minusów tej wersji. Chociaż w sumie nie wiem, czy z minusów. Raczej w sumie to z plusów, no bo w końcu trzeba się wysilić, żeby szukać tych debrisów. W końcu nie można mieć netherite'u za darmo. Ale w każdym razie nie wiem, co zrobić z tymi łóżkami i serio, godzinę na streamie je farmiłem, więc dobra. Wywalam sobie je w kosmos, niech se tutaj będą. Jestem w sumie ciekawy, co by się stało, gdyby tak wszystkie wybuchnąć. <laughs> Nie, to nie może się tak skończyć. Dobra, na całe szczęście się to tak nie skończyło, ale było serio blisko, więc no, muszę bardziej uważać. No i cóż, to jedno łóżko zostawię, może jeszcze komuś zostawię w sumie kilka łóżek, nie wiem, może się komuś przydadzą. Może jakiś bezdomny netherowy się nimi zaopiekuje, dobra. Słuchajcie widzowie, bo wychodzimy stąd. Ale mega dziwnie to w ogóle wygląda, jak jestem jedyną osobą z rangą na serwerze.
Dobra, bo serio nie chciałbym tutaj teraz nikogo spotkać. Mam za mało H P i nie mam jedzenia w ogóle, więc wbijam się do portalu i lecimy na spawna wyjaśnić sobie ten tryb. W ogóle wyjaśnić, to zabrzmiało tak bardzo agresywnie. Chodzi oczywiście o to, że chciałbym wypowiedzieć się na temat tego trybu, powiedzieć wam, co sądzę, co bym tutaj zmienił i przede wszystkim czego mi tutaj brakuje. No a z tym ostatnim wydaje mi się, że jest najwięcej do powiedzenia. Niestety, ale względem wersji jeden kropka szesnaście i wszystkich poprzednich nie zmieniło się zupełnie nic. <laughs> Kiedy dowiedziałem się, że powstaje nowy Survival Extreme, już zresztą jakiś czas temu, liczyłem, że tym razem zobaczymy nowe funkcje i ujrzymy jakieś zmiany, bo trochę nudno się tu zrobiło. Zastanówmy się, jakie zmiany widywaliśmy względem wszystkich poprzednich trybów, edycji... Nawet nie wiem, jak to nazwać. Przy wyjściu jeden kropka czternaście dostaliśmy zupełnie nowe Survival Extreme, który od początku było czymś świeżym, świeżym trybem, na którym z czasem miało być dodawane mnóstwo funkcji. Nie trzeba było być jakimś bardzo aktywnym graczem, aby przynajmniej raz usłyszeć bądź przeczytać narrację, że ten tryb będzie cały czas na bieżąco ulepszany. Nadeszła wersja jeden piętnaście, gdzie z większych nowości wymienić można na przykład różdżki do teleportacji, których na jeden czternaście oczywiście nie było. Potem nadeszła wersja jeden szesnaście, gdzie najbardziej kluczową zmianą było podniesienie cen V I P-a. I to chore, bo z siedemnastu złotych na edycję, czyli najczęściej jakieś dwa trzy lata, do piętnastu złotych na miesiąc. O! Pamiętam do dzisiaj, jak mnie zamurowało, gdy to zobaczyłem. Zwłaszcza, że też sezonowo prowadzę swój serwer survival i po prostu znam skalę finansowania takiego projektu. Nadszedł tryb jeden siedemnaście i tym razem nie widać żadnych zmian. Jak zawsze, <laughs> szukałem i tym razem nie udało mi się nawet znaleźć changeloga do nowego trybu. Czyli takiej listy zmian bądź takiego ogłoszenia, które zawsze przy starcie jakiegoś serwera się wywiesza. Dla graczy, żeby wiedzieli, co nowego. Co on ma w ręku? <laughs> Ej, co on ma w ręku? Co to jest? Wygląda to trochę tak, jakby sami twórcy stwierdzili, że no nie ma nawet co w nim napisać. Więc go po prostu nie zrobili. Trochę szkoda, bo Extreme, mówię to jako boomer, kiedy wychodził dwa lata temu, zapowiadał się mega ciekawie, ale nie sam w sobie survival, bo jednak survival to survival, no. Gracie i po jakimś czasie, jeśli nie umiecie w P V B i nie jarają was jakieś zabawy na spawnie, to właściwie nie macie co robić. Liczyłem, że z czasem będą dodawane różne nowe funkcje, questy, które na przykład trzeba by było przynieść wieśniakowi na spawnie. Z czasem na przykład odblokowywałyby się nowe misje, które pozwalałyby zdobyć, nie wiem, legendarne itemy, bądź może wbijać jakiś level gracza, który mógłby dodawać różne ułatwienia, na przykład... A, i tu właśnie dochodzimy do jednej ze zmian, której mi najbardziej brakuje. Ej, ale szybko nastała ta noc, chyba na dzień musimy poczekać. W sumie to w nocy też jest tak klimatycznie. W każdym razie wracając do tematu. Wydaje mi się, że działki są właśnie czymś, czego na Extreme brakuje, co byłoby takim najlepszym odświeżeniem tego trybu. Działki, które byłyby ważne na przykład przez jeden tydzień i aby utrzymać działkę, trzeba by było co tydzień ją wykupić, przedłużenie jej, Za na przykład trzydzieści diamentów na spawnie. Bo inaczej działka na przykład straciłaby ważność i po prostu znikała i wszystkie itemy każdy mógłby sobie po prostu wziąć, które by tam były. No i zdaję sobie sprawę, że te wszystkie zmiany, które wam właśnie zaprezentowałem, były już na innych serwerach i na innych serwerach Survival, na których zresztą była podobna mapa i wszystko podobne, naprawdę się sprawdziły. Więc może i tutaj by zdały rolę. Słowem podsumowania, widzimy się dzisiaj na kolejnej edycji Survival Extreme, która tak w zasadzie nie różni się niczym od poprzedniej jeden kropka szesnaście, więc i nie ma tutaj za dużo do omawiania. Jak zawsze brakuje mi nowych funkcji i rozwinięć tego trybu, bo jak dla mnie kartka nie została jeszcze do końca zapisana. Wielu graczy po prostu odchodzi z nudów i trochę szkoda, bo liczę, że nie skończy się to tak jak na Brodaci kropka net, gdzie z powodu braku nowych funkcji w pewnym momencie po prostu ludzie przestali grać na serwerze. Wiele do moich wrażeń z samej rozgrywki dodaje tutaj sama wersja, bo jednak jeden siedemnaście jak dla mnie to nowość i pierwszy raz jestem na tej wersji i mega dobrze wyglądają te cave'y, w ogóle mój, o, mój akselocik. No cóż, to była moja opinia. W ogóle mam trzydziesty szósty level i myślę sobie, że można by było w sumie go zenchantować, jakieś itemy, czekajcie. Skoro mam już dostęp do tej strefy V I P jako mini youtuber, to mogę sobie tutaj ogarnąć. Unbreaking trzy tak średnio, a może na Kill Off Efficiency trzy, okej, Fortune dwa i Unbreaking trzy. To jest spoko kill off. Może teraz coś wleci? O, Protection trzy i Unbreaking trzy. Okej. Udało się coś fajnego w końcu zenchantować. Niestety chyba nie mam więcej diamentów, żeby zrobić sobie coś jeszcze, niestety. Ale może jeszcze spróbuję sobie spodenki. O! Okej, dobra, to będziemy mieli jeszcze spodenki Protection trzy. Nic dodać, nic ująć, w sensie serio, spoko drop. Bardziej cierpliwi zobaczyli już ten komunikat na czacie i znoszą go, bo od godziny on mi wyskakuje co dwie minuty, że czekają na mnie do odebrania jakieś ruletki, więc możemy sobie również odebrać ruletkę i zobaczyć, co z niej wyniknie. Dostałem ją od widza, z tego co wiem, więc bardzo serdecznie dziękuję. Legenda była obok, no ale jak zwykle się skończyło na sztabkach miedzi. No i cóż, to była moja opinia na temat tego trybu. Pamiętajcie, że możecie napisać w komentarzach, co wy sądzicie o nowym trybie. Z chęcią poczytam wasze opinie. No a tymczasem ja chciałem wam bardzo serdecznie podziękować za oglądanie tego odcinka do samego końca. Jeśli ktoś nie oglądał moich poprzednich odcinków z Survival Extreme jeden szesnaście, piętnaście i czternaście, to bardzo serdecznie zapraszam. Wszystkie playlisty zostawię wam w rogu, więc klikajcie w róg. No a my słyszymy się już w najbliższym czasie na kolejnym odcinku z jeden szesnaście, a może i jeden siedemnaście? Jeszcze zobaczymy, czy będą jakieś odcinki z tego trybu. Ach, no i cóż, widzowie, życzę wam znośnego tygodnia. Pa pa! I cześć!